Siemano mordeczki, dajcie łapkę w górę i suba, bo to będzie mega mocne, co będzie się działo w wakacje. E, ogólnie mm, będzie jakiś wyjazd, powiem wam tak, i będzie to zarąbiste. Będzie z tego jakieś może cztery filmy. Powiem wam, jeden będzie bardzo długi. Będę go bardzo dużo montował, długo. I musicie być ciekawi tego. A zaraz wam wytłumaczę projekt. Patrzcie. Em, Jestem tutaj. To jestem ja. To jest Polska. Zaznaczę sobie P. I to jest samolot. Lecę samolotem do, nie wiem, jakby wiem kąt, ale wy nie możecie wiedzieć. O, to tak wygląda. I em, stąd em, tutaj po prostu będziemy chodzić gdzieś. Tutaj będzie play park, jakby play park. Em, po prostu zjeżdżalnie będą itp. I tutaj będzie taki jeden sklep, gdzie kupię bliskim po prostu prezenty. Pokażę wam oczywiście hotel. No i co? Nie wiem jeszcze, co tam będzie. Będę pierwszy raz poza Polską. Po prostu nie wiem. Ach, em, może chcecie więcej takich em, przygotowawczych em, filmików. A my właśnie się żegnamy i do zobaczenia w kolejnym takim filmie. Na razie nie mam czasu na nagrywanie. Jest też szkoła oczywiście, więc dlatego em, dzisiaj może wpadnie jeszcze film i na pewno jest Brawl Starsa, może z nowej serii. Em, na pewno może nie dzisiaj, może jutro. W niedzielę nie ma filmu. Co jakiś czas będą filmy, bo nie mam czasu, a wakacje będzie mało filmów, ale będą takie zarąbiste, że świat tego nie widział. Dawajcie łapkę w górę, subika i do zobaczenia.